Że to, co się teraz wydarzyło, to jest totalna żenada. Mm. Walka bez zasad w budce telefonicznej. I okej, zgodziłem się na to, oczywiście zgodziłem się na to, ale nie godziłem się na takiego przeciwnika e, jak Lasik. Ja nie chcę się bić z takimi ludźmi jak Lasik czy Olejnik, no kurwa, no dajcie mi normalnego przeciwnika, który, <laughs> który zasługuje na walkę ze mną, a nie jakieś kurwa Lasiki e, i Olejniki, no kurwa, no. Kasjo, nie odbierasz telefonów ode mnie. E, oczywiście zgadzałem się na każdego przeciwnika, ale każdego przeciwnika, który jest chociaż trochę popularny, a ten Lasik to nie wiem, skąd on się kurwa urwał i to jest jeszcze dodatkowo totalna patologia. No to nie wiem, dla mnie jest żenada, Kasjo, co, co teraz zrobiłeś, e, bo nie uzgadniałeś tego ze mną. W sensie, no wypadałoby chociaż zadzwonić i się zapytać, czy może być Lasik, a nie ogłaszacie to bez, bez mojej wiedzy. Żenada, kurwa. Ja nie wiem, Kasjo, czy ty nie widzisz, czy ty nie chcesz widzieć, że ten człowiek jest chory psychicznie, no ale zobacz, co on kurwa w ogóle gada na story. On mówi, że ja zleciłem jego pobicie, <laughs> gdzie dostał po prostu wpierdol i on powiedział, że ja zleciłem jego pobicie. No ten człowiek jest chory psychicznie e, i go powinni zamknąć w zakładzie zamkniętym, a nie y, dajecie mu jeszcze możliwość e, bicia się na, na galach. No kurwa, to jest psychol.